Czy zdarzyło Ci się przysnąć na kazaniu albo wyjść z kościoła po jego wysłuchaniu ze skwaszoną miną? Otóż, bracie i siostro, nie jesteś w tym sam, ponieważ właśnie tego doświadcza 99% katolików. Kazania w większości oderwane są od naszej rzeczywistości i w żaden sposób nie mają wpływu na nasze życie. Słuchamy ich, bo musimy, bo nie mamy innego kościoła czy też księdza. Do tego problemu odniósł się nawet sam papież Franciszek, co dosyć mocno mnie zaskoczyło. Do tej pory takie rzeczy jak wniesienie bożka Pachamamy do kościoła, czy też udzielanie komunii rozwodnikom, całowanie muzułmanom butów jemu nie przeszkadzało, a tu proszę. Zapraszam Was serdecznie do zapoznania się z tematem oraz komentarzami biednej i zrozpaczonej trzódki, która już ma dość wypocin nieprzygotowanego kleru do służby. Papież ostro o kazaniach. Nie mogą być abstrakcyjne i usypiać. W Niedzielę Słowa Bożego papież dotknął problemu ze współczesnymi kazaniami. Kazania nie mogą być abstrakcyjne i nie mogą usypiać, powiedział wiernym. Dodał też, że muszą wstrząsnąć sercami. Przed popołudniową modlitwą Anioł Pański powiedział, że nowoczesne kazania są zbyt ogólnikowe. Zauważył również, że taka forma nudzi wiernych. Wiele kazań, mówię to z szacunkiem, ale i ze smutkiem, jest abstrakcyjnych i zamiast budzić duszę, usypiają ją. Wtedy wierni zaczynają patrzeć na zegarek i pytają, kiedy to się skończy, przyznał ze smutkiem. Nie tędy droga. Słowo, w którym nie tętni moc, dzisiaj nie jest godne Jezusa i nie pomaga ludziom w życiu, dodał. Kwas pisze, najgorsze kazania mają biskupi. Oni czytają z kartki, sami od siebie to tylko o polityce. Gumbalk, żeby mówić z sensem, trzeba znać chociaż trochę życie. Jak ma mówić z sensem ktoś, kto żyje na koszt wiernych i podatników, kto nie przepracował w życiu jednego dnia, nie ma rodziny. Oni są oderwani od rzeczywistości, jakich kazania. Z kolei Waldi pisze, najłatwiej na kazaniu jest odczytać list, potem innym prostym tematem jest mowa o innych, nieobecnych grzesznikach. Inne modne to na przykład wrzuta, spotkałem panią Kasię, która spierdu, spierdu. A najtrudniej mówić księdzu na kazaniu o sobie i innych księdzach, jak on sam daje dobry przykład i jego koledzy, biskupi znani parafianom, dają dobry przykład. Tego nigdy na kazaniu nie usłyszałem. Księdzu łatwo punktuje się winy i grzechy parafian, ale to droga donikąd. Dla obecnych należy mówić, to my jesteśmy wybrani, bo jesteśmy w kościele. Z nami jest Bóg, bo my w Niego wierzymy i On nam da. Wesprze i tym podobne. Takie kazanie w stylu muzułmańskim jednoczy parafian i daje im poczucie siły, wyjątkowości. W stylu muzułmańskim. To ja. A takie są właśnie kazania samego papieża, przed którymi przestrzega.
Krysia pisze. Kazania abstrakcyjne czy usypiające? Żeby powiedzieć parę mądrych i sensownych zdań, czasami nie trzeba mieć studiów. Oburzona jestem po tym, gdy na mszy pogrzebowej ksiądz nie potrafił powiedzieć 5 zdań, które zawierałyby pocieszenie dla rodziny zmarłego, które tłumaczyłyby przejście do świata zmarłych. Pół godziny bezsensownego bełkotu, po którym zastanawiałem się, czy ta osoba jest trzeźwa, czy po jakichś innych używkach. Jest to dla mnie szczególnie przykre, że żegnaliśmy osobę bliską. I to proboszcz malutkiej parafii, gdzie wszyscy wszystkich znają, a dom zmarłego był niemalże po sąsiedzku. Jakby był anonimowy. Bardzo przykre. Teraz mamy dwie osoby komentujące, emeryt i wierzący, więc zacznijmy od emeryta. Emeryt pisze. Klepanie tego samego w koło i długo, to i tak nie wie się, co mówił. Wierzący. Niech opowiadają, ile dobroci zaznały od kleru dzieci z Kanady i w wielu innych krajach. Gwarantowane, że nikt nie przyśnie. No z pewnością nikt nie przyśnie. Tylko nikt o tym nie mówi. Niestety. Przyszedł czas na katolika. Tylko czy to jest prawdziwy katolik, czy ktoś się pod niego podszywa? Interesujące. No, przeczytajmy. Co pisze katolik? Dla mnie się skończyły w latach 90. Jak zacząłem obserwować ich przekręty, chciwość, łajdactwo. Zaczęli od handlu magnetowidami, spirytusem, elektroniką. Potem zaczęli handlować ziemią, którą dostali od swoich w rządzie. A potem to już z górki, łącznie z pedofilią. Człowiek o pseudonimie Pytanie zadaje pytanie. Dlaczego panowie w sukienkach nie pracują, a żyją jak pączki w maśle? Pisze. <laughs> Przez 2000 lat homo catholicus <laughs> zasypał Jezusa lawiną dogmatów, świętych i autorytetów biskupich. Do tego stopnia, że on majaczy zaledwie gdzieś w tle i nie wiadomo do końca, o co chodzi. Polityka, mamona, sojusz ołtarza i tronu, seks przykryty sutanną, pedofilia i inne skandale to zaledwie wierzchołek góry lodowej, z którą ten Titanic już się zderzył i tonie. Co z orkiestrą? Kolejna osoba od pseudoimienia pisze: he he he, te pasi brzuchy tylko myślą, jak i kogo szwabić z kasy w imię wiary. Kiedyś byłem praktykującym tak zwanym katolikiem, od dawna już nie chodź. To powinno być raczej nie chodzę chyba, o to mu chodziło. Już nie chodzę, w Boga Ojca wierzę i modlę się czasem do Niego, ale tym Judaszom, wysłannikom piekieł, już nie wierzę im. Pisze nie. Wikary, Tymek pisze. Tanio sprzedam kazanie o opiece nad dziećmi. <laughs> Posłuchacz pisze. Smutne, że dzisiaj w trakcie kazania ludzie usypiają, a ksiądz czyta z kartki zamiast mówić o wielkiej miłości Boga do człowieka, bez względu jakim by był, pokręconym w swoim życiu i odartym z nadziei. Gdyby tego słuchał Chrystus, też by pewnie zapłakał, co Kościół zrobił z jego przesłaniem. No właśnie. No i mamy osobę, która sięgnęła do Pisma Świętego, która chociaż raz prawdopodobnie je przeczytała. Zobaczmy, co pisze Red. Co Jezus powiedział na temat krzywdzenia dzieci, w tym pedofilii? Ewangelia Mateusza, rozdział 18, werset od 2 do 6. A on zawołał małe dziecko, postawił je wśród nich i powiedział: zapewniam was, że jeśli się nie zmienicie i nie staniecie się jak dzieci, to w ogóle nie wejdziecie do Królestwa Niebios. A kto stanie się pokornym jak to dziecko, ten będzie największy w Królestwie Niebios. Kto by przyjął jedno z takich dzieci ze względu na moje imię, ten przyjmuje także mnie. Ale kto by doprowadził do upadku jednego z tych małych, którzy we mnie wierzą, lepiej byłoby dla niego, żeby mu zawieszono na szyi wielki kamień młyński i utopiono go w morskiej głębinie. Gratulacje, Red. Janek pisze, żeby to jeszcze czytali to, co sami napiszą, to jeszcze. Często czytają list biskupa, bo muszą, a biskup dostał garze i pisze, która partia jest dobra, bo mu daje i na kogo mają ludzie głosować. To jest przestępstwo i tacy księża powinni być przez papieża pozbawiani kapłaństwa. Jak papieża interesują kazania, to ja będę donosił na księży mówiących kazania polityczne, pisze Janek. Kolejna osoba o pseudonimie Dymek. To prawda, kazania w przeważającej większości polskich kościołów są abstrakcyjne i usypiające. 90% zapytanych uczestników mszy nie wie, o czym było kazanie. Kazania powinny głosić świeccy parafianie po uprzedniej akceptacji treści przez proboszcza. Większość księży nie ma nic do powiedzenia poza przeczytaniem fragmentu Pisma Świętego i jego pokręconej interpretacji. W pełni się, Dymek, z tą zgadzam. Żal, pisze. Franek nie zna polskiego kościoła. Przyjdź, posłuchaj, co oni chrzanią. Albo o polityce i nawoływanie na głosowanie na PiS. Albo że dzieci z in vitro to nie ludzie, a zwierzęta. Albo o tym, że Jezus był Polakiem. Albo że dzieci skrzywdziły księdza kuszeniem i trzeba się za niego modlić, bo zmolestował. Same brednie oderwane od rzeczywistości. On by po polskich kazaniach zawału dostał. A i tak to, co głosi, jest tak rewolucyjne, że ja się jeszcze dziwię, że go nie otruli jeszcze. A w Polsce złotoustej złotopalce opasłe klechy i tak go słuchać nie będą. Pisze Żal.
Kolejny katolik, nie wiadomo, czy to jest ta sama osoba, czy też nie, ale zobaczmy, co pisze. Papież ma rację. Kiedyś wychodziło się z kościoła i coś dla siebie wynosiło z kazań, a później nazywano to homilią i wałkują jak krowie na rowie to, co przeczytali w Ewangelii i czytaniach. Niekiedy mam wrażenie, że sami nie rozumieli, co przeczytali i tłumaczą sobie. Jest jeden ksiądz, który głosi kazania docierające do ludzkich serc. To obecny arcybiskup Adrian Galbas. Pozdrawiamy arcybiskupa Galbasa. To on pisze. Kazanie zawsze będzie nudne, kiedy ksiądz jest niewierzący. Można w jednym zdaniu streścić wszystko? Można. Osoba o pseudonimie Dość, która już ma dość wszystkiego, pisze: Franciszku, ja już dałem sobie spokój z tą firmą. Dzisiaj włączyłam transmisję mszy w internecie, a nasz przewielebny kanciarz znowu płacze, że nie ma pieniędzy i prosi o większą tacę w przyszłą niedzielę. Dopiero była kolenda i w domach, i w kościele. To by było na tyle, moi drodzy. Serdecznie dziękuję. Z Panem Bogiem i do usłyszenia.